Do tego czeski smażony ser bez hranolek, bez frytek, natomiast z tatarskim.
Takie przysmaki serwowane były podczas Polsko-Czeskiego Festiwalu Smaków w ramach pokazów kulinarnych zorganizowanych przez Karkonoską Agencję Rozwoju Regionalnego. Goście, którzy wzięli udział w tym wyjątkowym wydarzeniu, mogli skosztować pierogów i smażonego sera.
Z sosem tatarskim. To jest ta potrawa, którą chyba wszyscy znają i wszyscy sobie cenią. I oczywiście do tego też mamy warsztaty piwowarskie z degustacją oczywiście też piwa.
Nasz region słynie z doskonałych produktów, dlatego nie mogło zabraknąć stoisk z lokalnymi wyrobami.
Zdrową żywność, miód kupiliśmy, na przykład lawendę.
Wybór był naprawdę bardzo szeroki.
Bardzo dobra inicjatywa, możliwość spotkania z klientem, możliwość spróbowania tych produktów przez klienta, żeby mógł stwierdzić, czy mu to smakuje, czy też nie. W szczególności jeżeli mówimy coś, co rzeczywiście, jak pani wspomniała, jest stosunkowo nowe na naszym rynku. Więc oczywiście bardzo fajna impreza i oby więcej takich.
Přijeli jsme z Vrchlabí, je to malé město v Krkonoších, zhruba 70 kilometrů a děláme tam sirupy bez konzervačních látek.
Miód z piernikiem to jest kompozycja 8 różnych przypraw, żeby uzyskać taki smak. I on jest bardziej stosowany do kawy czy do ciasta.
Dzisiaj pierwszy raz w nowej lokalizacji dla mieszkańców i turystów zaproponowaliśmy fantastyczne wydarzenie. Kolejny karkonoski polsko-czeski Festiwal Smaków. Jest to propozycja pokazania, z czego słyną Karkonosze. Z tradycyjnej kuchni, z doskonałych, wyśmienitych potraw i lokalnych produktów. Dzisiaj przed Galerią Sudecką ma miejsce Festiwal Smaków z warsztatami piwowarskimi.
Nie tak dawno tutaj mieszkamy w Polsce, ale bardzo zadowolony z takich imprez.
A lokalnych wystawców będzie można spotkać w tym samym miejscu 28 sierpnia. Pod koniec tego miesiąca Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego zaprasza do uczestnictwa w kolejnej edycji Wyprodukowano pod Śnieżką.
Też w tym miejscu zapraszamy z kolei na wystawę produktów regionalnych, rękodzieła, rzemiosła. Już mamy potwierdzenie od blisko 100 wystawców z Polski i z Czech, którzy będą prezentować rękodzieło, wyroby swoich rąk.
Wszystkie szczegóły dotyczące wspomnianego wydarzenia znajdą Państwo na stronie www.karr.pl. A podczas organizacji imprez KARR pamięta także o atrakcjach dla najmłodszych. Na polsko-czeskim festiwalu nie mogło być inaczej.